Przykład pracy kinezjologicznej z tematem, jakim jest łupież. Przepotworny łupież na głowie u dziewczyny takiej nastoletniej, siedemnaście lat, która kompletnie nie potrafi sobie z tematem poradzić, robiła już wszystko, co możliwe, a łupież dalej jest, wręcz ma aż rany na głowie, no i jest to szalenie trudne. W trakcie sesji okazuje się, że stres prowadzi nas do wieku ośmiu, ośmiu lat czy ósmego roku życia, kiedy jej rodzice brali rozwód i kiedy ona po wakacjach u cioci została przez mamę zabrana bezpośrednio do nowego mieszkania czy domu, w którym razem z tą mamą miała mieszkać, a kompletnie nie wiedziała, że takie rzeczy się będą działy. Rodzice z nią nie porozmawiali na temat tego, że się rozwodzą i że tutaj jest zmiana sytuacji. No i prosto z wakacji właściwie dziecko zostało zabrane do nowej rzeczywistości. Dodatkowym elementem tutaj był fakt taki, że za moment był rok szkolny i, i to jakby mama, wiadomo, no musiała pracować, sytuacja porozwodowa samotnej matki. Tata niespecjalnie wtedy się tą dziewczyną przejmował, natomiast no ona musiała jakoś ogarnąć i sama odrabiała lekcje, nie mając takiego poczucia, że może na kogokolwiek właściwie liczyć, jeśli chodzi o pomoc. No i wiecie, z czym do dziś dnia ma największy problem? Z matematyką. Nie mogę liczyć. Nie mogę liczyć na to, że ktoś mi pomoże. No, zdjęliśmy stres, zobaczymy, jak ta sytuacja się rozwinie, ale popatrzcie na to, jak różnego rodzaju przeżyte przez nas doświadczenia, przeżyte mm, traumy, bo tutaj można z całą pewnością mówić o traumie, którą, której doświadczyło to dziecko, mogą wpływać na naprawdę różne obszary naszego i ciała, i funkcjonowania w ogóle.